Pójdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście utrudzeni i obciążeni, a ja was pokrzepię. Alleluja, alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus, widząc tłumy, wyszedł na górę, a gdy usiadł, przystąpili do Niego Jego uczniowie. Wtedy otworzył swoje usta i nauczał ich tymi słowami. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. Błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni jesteście, gdy ludzie wam urągają i prześladują was, i gdy mówią kłamliwie wszystko złe na was z mego powodu. Cieszcie się i radujcie, albowiem wielka jest wasza nagroda w niebie. Oto słowo Pańskie. Chciałoby się powiedzieć, ojejku, jejku, jaka ta trudna ta mowa. Kim są ci, którzy są odziani w białe szaty? Kim są? Skąd przybyli? Błogosławieni jesteście, gdy ludzie wam urągają i prześladują was i gdy mówią kłamliwie wszystko złe na was z mego powodu. Cieszcie się i radujcie, albowiem wielka jest wasza nagroda w niebie. Błogosławieni, szczęśliwi i kochani, świętymi bądźcie, bo ja jestem święty, mówi Pan. To jest uroczystość. Uroczystość Wszystkich Świętych, więc dzisiaj wszyscy mamy imieniny. Możemy świętować.
Ale też listopad jest takim szczególnym miesiącem. Miesiącem modlitwy za naszych bliskich zmarłych, za te dusze w czyściu cierpiące. I dzisiaj chciałbym się zapytać was. Dzisiaj ja się pytam was, bo tak wy mnie się pytacie. Jak długo mam się modlić za dusze w czyściu cierpiące? Jak długo mam się modlić za moich zmarłych? Ile mszy świętych ofiarować, żeby ta dusza poszła do nieba? Więc ja dzisiaj się ciebie pytam, jak długo mam się modlić? Wiecie? Ja nie wiem, wy nie wiecie, ale jest ktoś, kto pięknie pisze o tym. W książce Zabierzcie, uwolnijcie nas stąd. O duszach czyśćcowych pisze Maria Sima. Słuchajcie, Maria Sima jest austriacką mistyczką. I ciekawa jest taka ciekawostka, że bardzo szybko Kościół uznał, dał imprimatur, czyli zgodne z nauką Kościoła. Pozwólcie, że przytoczę wam kilka jej wypowiedzi. Sima, podobnie jak niektórzy święci, powtarzała, że czyściec to wspaniały wynalazek Pana Boga, pozwalający całkowicie oczyszczonym pójść na spotkanie z Bogiem. Dusza będąca w czyśćcu nie opuści go, dopóki nie ustąpią skutki jej grzechów. I przykład, jeśli ktoś kradł, to nie opuści czyśćca, dopóki nie zostaną naprawione, wyrządzone przez niego krzywdy. Maria opowiadała, że dusze, z którymi miała kontakt, prosiły. Właśnie wręcz prosiły, błagały Marię, by ona powiedziała ich bliskim, żeby oddały pieniądze, żeby oddali pieniądze, jakieś nieruchomości czy rzeczy, którą zmarły nabył nieuczciwie, który kradł nieuczciwie nabyte rzeczy. I Maria Sima z nimi rozmawia, z duszami czyśćcowymi, ona ma widzenia, że ten zmarły z czyśćca prosi, niech moja rodzina to naprawi, niech to zrobi, niech pomogą mi. Bardzo ciekawa rzecz jest, że niektórzy mówią, właśnie to są z relacji Marii Simy, że te dusze czyśćcowe, niektóre po jednej, dwóch, trzech mszach świętych odprawionych za dusze w czyściu cierpiące, Opuszczają czyściec, idą do nieba. A niektóre pragną, tak jakby one pragną cały czas, jakby były spragnione wody, one pragną mszy świętej i to im nie jest dane. One nie są w stanie się napić. Nie są w stanie ugasić tego pragnienia. I słuchajcie, teraz tu jest ciekawe. Najważniejszym darem dla zmarłych jest modlitwa, a szczególnie msza święta. Jednak, zwróćcie uwagę, jednak zmarły dostanie z niej tyle łask, na ile świadomie w niej uczestniczył za życia. Jeżeli świadomie uczestniczył za życia we mszy świętej, to tam w czyśćcu bardzo szybko się napije, zostaje uwolniony. A gdyby przyszło ci dzisiaj umrzeć, na ile pomoże ci odprawiona w twojej intencji Eucharystia? Na ile świadomie w niej uczestniczyłeś albo uczestniczysz? Świadomie w niej uczestniczysz. Świętymi bądźcie, bo ja jestem święty. Świętymi bądźcie, bo ja jestem święty, mówi Pan. Kim jesteś? Kim jesteś? Przecież jesteś Jezus z Nazaretu. Znamy Józefa, który jest cieślą, stolarzem. Znamy go. Kim jesteś? Znamy Maryję, twoją matkę. Kim jesteś, że chcesz nam mówić takie rzeczy? Świętymi bądźcie, bo ja jestem święty. Uwierzyli? Nie uwierzyli. Dlaczego? Żaden, Pan Jezus mówi, żaden prorok nie jest mile widziany w swojej ojczyźnie. A On mówił konkretnie. Jezus mówi konkretnie o dwóch przykazaniach najważniejszych. Przykazanie Boga, miłość Boga i miłość człowieka. I właśnie tu jest nasz początek. Bóg daje kilka minut każdemu z nas, każdemu człowiekowi, by pogodził się z wolą Bożą. Zapytano Marię Simę, jakiej rady udzieliłaby każdemu, kto chce stać się świętym na ziemi. A ona odpowiedziała: każdemu, kto chce stać się świętym na ziemi. A zwróć uwagę, co my mówimy. Ej, ty świętoszku, co ty świętym chcesz zostać?
Świętymi bądźcie, bo ja jestem święty, mówi Pan. To są słowa Jezusa, nie moje. Bądźcie świętymi, bo ja jestem święty. Bądźcie dobrzy. I Maria Simma odpowiada, bądź pokorny. Duma jest zła. Stanowi największą pułapkę. Bądź pokorny, bądź kochający, bądź dobry, bo duma, pycha, chciwość, nienawiść, zazdrość, plugastwa, które wychodzą z nas, one są najgorsze, które mogą być. A jak jest z tą świadomością? O tej mszy świętej, co wam czytałem, że tak jak świadomie uczestniczyłeś za życia. Ona mówi konkretnie. Ona mówi, to nie dziecko, nie młodzieniec, lecz dorosły człowiek, który ma żonę, który idzie na mszę świętą, idzie na mszę świętą, bo tego od niego wymagają w rodzinie. Idzie na mszę świętą modlić się tak, żeby go widzieli, ale idzie po to, żeby być radnym, bo go wtedy na niego zagłosują, bo on chodzi do kościoła. A siedzi w kącie kościoła, gdzieś w ukryciu, żeby go nic nie widzi, otwiera komórkę i gra w jakieś gry komputerowe, jakieś internetowe. Świadomość uczestniczenia, nasza świadomość uczestniczenia we mszy świętej. Mówisz, Maria Simma mówi o przebaczeniu, o dumie. Ta, która widzi, która rozmawia z duszami czyśćcowymi. Świętymi bądźcie, bo ja jestem święty. Ale tak na dobrą sprawę, czy tak uczciwie powiedz sobie, czy potrafisz przebaczyć? Czy potrafisz zapomnieć krzywdy? Naprawdę krzywdy, które wyrządził ci drugi człowiek. Ona mówi o dwóch przyjaciółkach. Poczytajcie sobie tą książkę, które ze sobą nie rozmawiają przez wiele lat. Jedna prosi o przebaczenie, a ta mówi, spadaj, wynoś się, nie chcę cię znać. Ona mówi, tamta prosi. Ta mówi nie. Ale gdy one są tam, po tamtej stronie, to w niebie jest ta, która prosiła o przebaczenie. Ta, która nie chciała przebaczyć, była w czyśćcu.
Czy ty w to wierzysz, że tak jest? Świętymi bądźcie, bo ja jestem święty. Słuchajcie, jest tak, że my mówimy bardzo często, mówimy tak, tak, ja wierzę, wierzę w Boga, ale tak na dobrą sprawę jestem daleki. Jestem daleki od Jego nauczania. 2 przykazania miłości, 10 przykazań Bożych. Co? Nie, to mnie nie dotyczy. Ale dostaliśmy konkretne zadanie. Świętymi bądźcie, bo ja jestem święty. Jaka jest moja świadomość uczestniczenia we mszy świętej? Kim jestem? Czy potrafię zapomnieć? Czy potrafię przebaczyć? Czy jestem tak przepełniony taką nienawiścią, że nie mogę patrzeć na drugiego człowieka? I najgorsze jest to, że bardzo często jest tak, bardzo często, że nie mogę patrzeć na tego, który jest z mojej rodziny. Po prostu go nienawidzę, nie cierpię. A Jezus powiedział, świętymi bądźcie, bo ja jestem święty. Więc zadaj sobie pytanie dzisiaj i na nie sobie sam odpowiedz. Jakie jest Twoje uczestnictwo we mszy świętej? Jaka jest Twoja świadomość? Kim są ci, którzy leżą na cmentarzu u nas? Którzy leżą na cmentarzu w Rusinie, w Łebnie, w Linii? Kim są ci, którzy stoją w białych szatach? Kim są? Stoisz nad nimi i się zastanawiasz. A może płaczesz, bo nie zdążyłeś się pojednać? Kim są? Opłukani we krwi baranka. Na te odpowiedzi, na te pytania musisz sobie sam odpowiedzieć. Kim jestem ja, kim jesteś ty? Każdy sam z nas. Musisz sam sobie odpowiedzieć. Jaka jest twoja świadomość i czy naprawdę przestrzegasz Bożych przykazań? Amen.